Grzegorz Sandomierski, dwudziestodwuletni bramkarz wypożyczony z belgijskiego Genku do Jagiellonii Białystok, zbierze bezcenne doświadczenie, powołany w miejsce kontuzjowanego Łukasza Fabiańskiego. Wojciech Szczęsny w wieku dwudziestu dwóch lat jest już lepszy od ojca, byłego reprezentanta Polski Macieja. Wojtek, broniący w londyńskim Arsenalu, jest na najlepszej drodze, by zostać jednym z najlepszych bramkarzy świata. Przemysław Tytoń wrócił do formy po ciężkiej kontuzji. Jest numerem jeden w P S V Eindhoven, ale w reprezentacji na Euro będzie numerem dwa. Franciszek Smuda na Euro dwa tysiące dwanaście powołuje siedmiu nominalnych obrońców. Sebastian Boenisch. Powrót po kontuzji zajął mu prawie dwa lata. Przez ten czas Sebastian był blisko drużyny, nawet o kulach przyjeżdżał na jej mecze. Franciszek Smuda uspokaja, by nie martwić się o jednego z jego ulubieńców. Marcin Kamiński, dwudziestolatek, dostał nagrodę za dobry sezon w Lechu Poznań. Stawia pierwsze kroki w dużej piłce. Ma talent, jest perspektywiczny. Damien Perquis, dwudziestoośmiolatek z Sochaux, ostatnie tygodnie leczył kontuzję łokcia. Że wszystko jest w porządku, udowodnił wczoraj. Zdobył jedynego gola w meczu ze Słowacją, był pewnym punktem zespołu. Oby tak na Euro. Łukasz Piszczek, dwadzieścia sześć lat, bez wątpienia jeden z najlepszych bocznych obrońców w Europie. Po wspaniałych meczach w tym sezonie mówi się nawet o transferze do Realu. Piszczek zachowuje spokój. Najważniejsze są Mistrzostwa Europy. Marcin Wasilewski, najstarszy w reprezentacji, ma trzydzieści jeden lat. Choć w Anderlechcie gra jako prawy obrońca, w zespole biało-czerwonych jest stoperem. Mistrz Belgii, który wrócił do sportu po bardzo ciężkiej kontuzji, bo nigdy się nie poddaje. Jakub Wawrzyniak napędził nam stracha kilka dni temu, gdy odnowił mu się uraz. Na szczęście Franciszek Smuda może na niego liczyć. To świetna wiadomość, bo poza Boenischem to Wawrzyniak przewidziany jest na lewą stronę obrony. Grzegorz Wojtkowiak na boisku zawsze zachowuje spokój. dwudziestoośmiolatek przenosi się właśnie do T S V Monachium. W kadrze znany jest z boiskowej solidności. Najliczniejszą grupę stanowią pomocnicy, jest ich aż dziesięciu. Kuba Błaszczykowski, znaczy kapitan, fenomenalny piłkarz, który dojrzewał do roli kapitana w miarę jak hartowała się ta reprezentacja. Dynamiczny, przebojowy, waleczny, skuteczny, skrzydłowy z Dortmundu może być gwiazdą turnieju. Dariusz Dudka, dwudziestoośmiolatek, ma ogromne doświadczenie w reprezentacji, a selekcjonerowi daje możliwość manewru. Uniwersalny piłkarz, który może zagrać na kilku pozycjach.
Kamil Grosicki. Energia i szybkość Kamila mogą się przydać, szczególnie w grze z kontrataku. dwudziestotrzylatek przechodząc do Turcji podjął dobrą decyzję. W Sivassporze ustabilizował formę i dzięki temu jest w drużynie narodowej. Adam Matuszczyk, defensywny pomocnik, to jeden z faworytów Franciszka Smudy, który jako pierwszy powołał go do reprezentacji. Wiosny nie zaliczy do udanych, ale selekcjoner zdecydował, że dwudziestotrzyletni Matuszczyk jest mu potrzebny. Adrian Mierzejewski to najdroższy piłkarz, jaki wyjechał z T-Mobile Ekstraklasy. Pomocnik tureckiego Trabzonsporu zebrał doświadczenie także w Lidze Mistrzów. Euro dwa tysiące dwanaście to może być jego czas. Rafał Murawski w drużynie Smudy pełni bardzo ważną rolę, daje zespołowi balans między obroną i atakiem. Doświadczenie trzydziestoletniego zawodnika Lecha Poznań stawia go wśród liderów biało-czerwonych. Ludovic Obraniak. Opłacił mu się transfer do Bordeaux, bo Obraniak wrócił do wysokiej formy. W taktyce, którą preferuje polski zespół, jest istotną postacią. Euro będzie także dla niego największym wyzwaniem w karierze. Eugen Polanski, dwudziestosześcioletni piłkarz F S V Mainz, to kolejny z zawodników, którym szansę gry dla Polski dał aktualny selekcjoner. W zespole odpowiedzialny przede wszystkim za przerywanie akcji rywala i odbieranie mu piłki. Maciej Rybus przeszedł z Legii Warszawa do rosyjskiego Tereka Grozny i wiosnę miał bardzo udaną. Rybus mówi, że chciałby być odkryciem Mistrzostw Europy. Nie mamy nic przeciwko. Rafał Wolski, najmłodszy w reprezentacji, dziewiętnaście lat i wielki talent, który dał mu pierwszą indywidualną nagrodę w karierze, miano odkrycia T-Mobile Ekstraklasy. Pomocnik Legii ma wszystko, czego potrzeba do zrobienia dużej kariery. No i wreszcie trzech napastników. Paweł Brożek, choć w ubiegłym sezonie grał bardzo mało w Trabzonie i Celticu Glasgow, selekcjoner mu zaufał. Po Brożku widać było w meczach towarzyskich, że brakuje mu ogrania. Smuda zdecydował się na niego, bo dwudziestodziewięciolatek to piłkarz doświadczony. Robert Lewandowski to gwiazda reprezentacji. Jeżeli Polska zagra dobry turniej, Lewandowski jest jednym z kandydatów do korony króla strzelców. Jest gwiazdą w Dortmundzie. Pytają o niego najlepsze europejskie drużyny. Euro może potwierdzić, że doczekaliśmy się napastnika światowej klasy. Artur Sobiech, debiutancki gol z Łotwą, potwierdził talent dwudziestojednoletniego zawodnika z Hanoweru. Sobiech, gdy okrzepnie w Bundeslidze, może być ważną postacią reprezentacji. Na Euro przewidziany jest do walki o miejsce napastnika, gdyby trzeba było.